Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony wasz jakże ulubiony, najbardziej regularny margonemowy twórca, czyli oczywiście Nastir. Tak wiem, nie było mnie na tym kanale chyba z pół roku, natomiast do tego zdążyłem was już przyzwyczaić. Jak już widzicie po tytule, zaczynamy sobie nową serię na kanale ze świata prywatnego Badzior. Była ostatnio rekrutacja i wczoraj, czyli w poniedziałek, mogliśmy sobie ujrzeć wyniki. I generalnie bardzo miła niespodzianka. Gdzieś tam jak zobaczyłem wstępne statystyki na forum, to już wiedziałem, że szanse są naprawdę małe, ale jakoś się oczywiście udało. Także z tego miejsca chciałbym bardzo podziękować zarządcy, jak i całej radzie za szansę popykania sobie trochę na tym świecie i dzięki temu właśnie nagrywam dzisiejszy odcinek, bo tak ogólnie no to bym nie wracał raczej na kanał, a tak to oczywiście będą jakieś nowe materiały, będzie pewnie jakaś nowa seria z Badziora, także oczywiście na sam start proszę was o zostawienie oczywiście jakiegoś pozytywnego komentarza na sam początek, na dobry powrót generalnie. I ogólnie rzecz biorąc, to zapewne trochę was dzisiaj przynudzę, bo szczerze mówiąc nie wiem, co sobie porobimy, pewnie pójdziemy troszkę poekspić, trochę pogadać. No i tego typu podobne rzeczy, bo prawdopodobnie będę tutaj na tej postce wbijał sobie 300. No i z góry jeszcze przepraszam za sam charakter tego odcinka, bo trzyma mnie jeszcze dwudniowy kat z niedzieli, ale <laughs> obiecałem sobie, że już nagram jakiś pierwszy odcinek z tego świata, także oczywiście lecimy, moi drodzy. Dobra, na sam początek pójdziemy sobie chyba do Werbin. Zrobimy sobie chyba dzisiaj zakon równowagi. Być może. No ja jestem na kacu, u mnie równowaga to dzisiaj trochę, że tak powiem, no generalnie grawitacja tutaj chyba ze mną wygrywa zdecydowanie. Natomiast zrobimy sobie chyba zadanie na Tolloki. Tunele pod traktem, musimy zabić 10 tych jaskiniowych Tolloków. No i po prostu chyba sobie tak trochę pogadamy, bo słuchajcie, mam 67 level. Wybrałem sobie maga na sam początek ze względu trochę na taką nostalgię, bo zawsze, słuchajcie, gdzieś tam w Margonem lubiłem grać tym magiem. Stwierdziłem, że sobie po prostu weźmiemy maga i wbijemy sobie tym magiem 300. Czy dobry pomysł, żeby magiem wbijać 300? No to już możecie oczywiście swoje odczucia gdzieś tam zostawić w komentarzach. Powiem wam, że jestem bardzo miło zaskoczony przyjęciem na ten świat, bo moje odczucia na sam początek są naprawdę mega pozytywne. Gdzieś tam zdążyłem już sobie chwilę pogadać właśnie z członkami rady, jak i z zarządcą tego świata. No i powiem wam, że no naprawdę, naprawdę wszyscy miło zostali przywitani tutaj na tym świecie. Szczerze nie spodziewałem się, że aż tak. Dostaliśmy oczywiście jakieś itemki na start, trochę złota i ze skarbca klanowego i słuchajcie, trochę właśnie od tutaj rady. No i powiem wam, że jakoś się to kręci. Mam nadzieję, że tutaj właśnie szybko sobie nie przestaniemy grać na tym badziorze, bo szczerze mówiąc wczoraj był pierwszy dzień i naprawdę mi się tutaj spodobała gierka. Ogólnie rzecz biorąc, z takich rzeczy pobocznych, no to niestety nie mam ekwipunku. Muszę, kurczę, biegać oczywiście na ekwipunku zapki. Oprócz tego wydropiłem sobie jakieś budki unikatowe z Wonarosa i pancerzyk z Vermontów. Także spoko, no zawsze Jakoś to tam nam pomoże tutaj trochę w expie. No i kurczę, prawdopodobnie jeszcze tutaj mamy przedmioty jakieś na 75. Braciak mi dzisiaj uświadomił, kurczę, że ja te przedmioty przecież mogę sobie po prostu jeszcze ulepszać, nie? I prawdopodobnie gdzieś tam do setnego poziomu na tych przedmiotach sobie będziemy gdzieś tam expić. Braciak mi właśnie mówił, że gdzieś tam na przykład do mumii chyba jakoś dałoby radę na tych przedmiotach expić. Szczerze, nie wyobrażam sobie w zwykłakach na 75 expić na mumiach, ale no... Mówił, że podobno da radę jakoś, więc zobaczymy, jak to będzie. Dobra, gdzie jest w ogóle tunele pod traktem? Ja nie pamiętam, gdzie były te jaskiniowe tolloki, moi drodzy. Czy one były chyba w glinianej pieczarze, bo tutaj jeszcze jest piaskowa jaskinia. To jest chyba totalnie co innego, mi się wydaje. Także chodźmy sobie do tej glinianej pieczary. Tak, wczoraj w ogóle w tym lesie dziwów biłem sobie dwa razy eventa. Raz dropło mi przywołanie demona i drugi raz mi dropło, kurczę, talizman jakiś. Czekajcie, gdzie jest ten talizman? Może ja... A nie, tutaj jest, dobra. Przyciągnij, aby... A to aktywujemy sobie od razu. W ogóle ten talizman nie miałem go aktywowanego. Także od razu go sobie tutaj przeniesiemy do sakwy. No i zrobimy sobie tutaj takie małe zadanie na te tolloki, o ile w ogóle... Nie, no tutaj jak padnę, to będzie śmiech na sali na tym odcinku, bo gdzieś tam ten mak jest taki papierowy w tych zwykłakach, że masakra. Na szczęście już mam trochę więcej SA, bo wczoraj to w ogóle się śmialiśmy, kurczę, z kumpelą, że mam tylko 2 chyba 2.6 kurczę SA na tym magu, także w ogóle masakra. I czekajcie, co wam chciałem jeszcze powiedzieć. W ogóle sama rekrutacja na ten badzior, samo moje podanie to była tak spontaniczna decyzja, że naprawdę tak spontanicznej decyzji to chyba dawno w życiu nie podjąłem. A serio sobie wbiłem kurczę repa. Bardzo się cieszę, że gdzieś tam Rada doceniła moje podanie. Serio, jakoś nie dowierzałem do końca, że uda mi się właśnie na ten świat kurczę trafić, bo razem właśnie z, można powiedzieć, nowo poznaną kumpelą, która właśnie mnie zachęciła właśnie do napisania podania na ten świat, którą też serdecznie pozdrawiam właśnie z tego miejsca. I właśnie sobie razem napisaliśmy, słuchajcie, to podanie. Ja sobie przez 3 dni chyba repa tam wbijałem. No ja nie jestem dobry jakoś za bardzo w pisaniu tych postów na forum, ale jakoś tam się udało na tym WPW trochę tego repa zebrać. No i powiem wam, że na razie jestem mile zaskoczony tym światem. Nabiliśmy sobie o 68 level. Łe, kurde, jakie szybkie zadanie, patrzcie. Od razu sobie tutaj, kurczę, wbijemy. No i tak, jeszcze raz przepraszam naprawdę za charakter tego odcinka, ale jestem strasznie zmulony, kurczę. Wczoraj to praktycznie nic nie jadłem, dzisiaj to w ogóle jeszcze spałem tylko 2,5 godziny. Nie mogłem spać, także powiem wam, że masakra. W ogóle tak, E2 sobie stoi. Ale to niech sobie stoi, my E2 nie będziemy ruszać oczywiście, no na takim levelu to raczej <laughs> ciężko, żeby tą E2 zbić. Gdzieś tam w legach to nalajcie, ale No w takim eku no to raczej ciężko będzie. I czekajcie, co ja miałem jeszcze zrobić w ogóle? Wróć do przedstawiciela traktu równowagi w Werbin. Aha, nakupiłem sobie w ogóle tych teleportów do Sabatu Czarownic. Jeszcze ogólnie z eventu praktycznie nic nie ruszałem, natomiast stwierdziłem, że sobie kupię te teleporty, bo po prostu fajna opcja, że na evencie możemy się tak teleportować i gdzieś tam od razu jesteśmy praktycznie w Karkahan, nie? Nie musimy po prostu na przykład używać tych tepów, bo wcześniej używałem sobie tych tepów do Tornek, które były ze skrzyneczki tej pierwszej jakiejś, chyba na 40 czy na 45 level. To sobie tych teleportów używałem, a teraz właśnie używam sobie jeszcze tych eventowych. Gdzieś tam za 12 dni dopiero wygasają, także fajna opcja na sam start. No i chodźmy właśnie do tego Werbin, to sobie od razu tego questa zrobimy. Zabiłem to Loki elegancko. I teraz chyba sobie przyjdziemy w ogóle do Itan. Do Itan sobie przejdziemy i tutaj jeszcze mamy zakon na cmentarzysko szerpów. I przysługa dla martwych, co to jest? Andarum i Lami. Tam dotrzesz... Okej, różnych przeciwników, no to też możemy zrobić od razu. Te takie małe zadania z zakonu równowagi to możemy zrobić. W ogóle tu jest jeszcze wioska gnoli, ale to pierw musimy questa w ogóle też na to Loki zrobić. Ja zapomniałem o tym, to gdzieś tam sobie personalnie to zrobię po odcinku, myślę, indywidualnie. I czekajcie, co my tu mamy? Udaj się odnajdź zaginiony sygnet. Takie zadania lubię mega, bo to jest dosyć szybkie. Także spoko. I tutaj co jeszcze mamy? Aha, i śnieżne tygrysy jakieś musimy zabić. No dobra. To gdzieś tam się po prostu przejdziemy, tak jak mówię, dzisiejszy odcineczek taki... A, to chodźmy jeszcze może do Roana sobie sprzedać te wszystkie syfy. Dzisiejszy odcinek taki trochę może mieć po prostu inny charakter, ale będę się starał, żeby te kolejne odcinki były trochę, trochę lepsze, bo tak jak mówiłem, dzisiaj was troszkę po prostu przynudzę. Taki odcinek, można powiedzieć, zapowiadający powrót na kanał. Ogólnie to tak. Pewnie będą jakieś pytania, co tam u mnie, co się u mnie zmieniło przez te pół roku. W sumie generalnie nic. Teraz mam trochę taki słabszy okres, bo jak mnie znacie, jak często siedzieliście gdzieś tam u mnie na live'ach czy coś kiedyś, to wiecie, że ja tam sobie sporo na przykład na giełdach siedzę i mamy straszny krach teraz na giełdach wszędzie. Masakra, jeśli chodzi o wszystkie inwestycje i tak dalej, to jestem masakrycznie na minus, ale staram się tym po prostu nie dobijać i nie myśleć o tym. Gdzieś tam zawsze znajomi mi po prostu screeny z tych kursów wysyłają. Także tak to wygląda. I no poza tym to w sumie nudy trochę w życiu, nie? Także w sumie spoko, że mamy teraz trochę taką odskocznię, możemy właśnie tutaj na tym badziorze sobie trochę popykać. No i co, prawie 70 level, dzisiaj mam zamiar chociaż sobie setkę wbić. Myślę, że damy radę sobie setkę wbić gdzieś tam, nie? Ten filmik prawdopodobnie ujrzycie dzisiaj. O której godzinie? No nie wiem, o której wam to zmontuję, mam nadzieję. Znaczy zmontuję, no to praktycznie będę musiał tylko muzyczkę jakąś wstawić w tle. Raczej więcej tutaj nie będę musiał za dużo robić. No dobra, dojdziemy sobie do tego Andarum i Zaraz sobie, słuchajcie, jeszcze coś tam pokminimy. Widzę, że już 10 minut odcinka, także szybko nam, słuchajcie, to wszystko zleciało. Może przy okazji jakiegoś przewodnika znajdziemy. Gdzieś tam wczoraj też tego przewodnika udało mi się zbić gdzieś tam w ekipie. Nie wiem w sumie, czy wam to wstawić w ten odcinek tych herosów, co już wczoraj zbijałem, bo już udało mi się zbić chyba 3 razy eventa. Raz niestety nie udało mi się nagrać, no ale tak to, słuchajcie, jest. Gdzieś tam wracam dopiero sobie do tych nagrywek, do tej giereczki. Trochę właśnie muszę się znowu przyzwyczaić do tego nagrywania. Także tak to wygląda. No to co, no Wonaros mógłby teraz herko jakieś rzucić. Też na dobry początek. Jest płaszczyk zwykły, także za dużo nam to tutaj nie daje. Tak, zadanka ogólnie na tych olbrzymów też sobie wczoraj porobiłem. No i kurczę, tak jak mówię, będziemy musieli po prostu te zwykłaki ulepszać. Mam chyba jeszcze jakąś różdżkę tutaj od zimna, którą też dostałem od ziomka, także też w sumie spoko. Tą różdżkę jeszcze sobie założymy na 8.1. No i myślę, że jakoś się uda, słuchajcie, jakoś tam expić na tych zwykłakach. Mam nadzieję, że będzie git. I kurczę, kurde, jaki by tu temat jeszcze z wami poruszyć w sumie. Tak jak mówię, jestem trochę dzisiaj nie do życia totalnie. Od wczoraj jestem na dwudniowym kacu, także masakra. Nie pijcie alkoholu, mówię wam. To jest bardzo zła rzecz. A w szczególności w dużych ilościach, jak ja, bo gdzieś tam mi się zdarzyło. A w ogóle w czwartek jeszcze mam, kurczę, urodziny kumpeli, 18. Także <laughs> no mam nadzieję, że kurczę nie będzie aż tak dużo chlania. Nie było zapowiadane, że będzie dużo, także gdzieś tam spoko. Tych strażników też chyba musimy ubić, nie? Tak, tych strażników też. I laserowy tygrys, i strażnik Antarum. Aha, śnieżny tygrys lazurowy. To jest chyba w ogóle w skałach mrocznych śpiewów, nie? Tak mi się coś wydaje. Także no dobra, spoko, zaraz sobie pewnie tam pójdziemy. Nie wiem, czy tego questa w ogóle dokończymy na dzisiejszym odcinku, czy nie. Może po prostu odnajdziemy sobie ten talizman, czy co to było w ogóle? Czekajcie, co my mieliśmy znaleźć? Zaginiony sygnet mieliśmy znaleźć, dobra, czyli pierścień jakiś, nie? Sygnet, czyli pierścień jakiś, przy okazji. Ogólnie tak, mam jeszcze przywołanie demona, którego też, czyli po prostu przywołanie Herosa, nie? Wykrywacz, który sobie gdzieś tam też wczoraj wydropiłem z Herosa eventowego, natomiast czy używać go teraz? Wydaje mi się, że po prostu w następnym odcinku go sobie użyjemy, bo oj, raczej po prostu teraz jeszcze jakieś tam itemy do expa mam, a gdzieś tam na tym setnym levelu będzie trochę gorzej, więc będę wolał go sobie użyć po prostu gdzieś tam na setce. No i co, moi drodzy, co my sobie jeszcze tutaj możemy w sumie opowiedzieć, nie? Nie wiem właściwie. Nie wiem właściwie, co jeszcze mogę z wami tutaj poruszyć. Myślę, że zaraz będziemy po prostu kończyć dzisiejszy odcineczek i będziemy się widzieć jakoś za 2-3 dni. Myślę, że gdzieś tam właśnie te wyższe poziomy trochę bardziej was zaciekawią, bo na tych niższych to... No mówię, no po prostu są nudy, na razie nie ma co nagrywać. W ogóle w komentarzach dajcie ogólnie swoje propozycje na filmy z Badziora, bo jestem ciekawy, co byście chcieli obejrzeć, czy może jakieś miksy herosów, czy właśnie taką serię typowo, można powiedzieć, z expem i pogadankami ode mnie. Możecie właśnie napisać, co Co najbardziej byście chcieli tutaj zobaczyć, czy może jakieś ustaweczki, nie ustaweczki, bo gdzieś tam też słyszałem, że na Badziorze tutaj jest walka pomiędzy, nie wiem, dwoma takimi frakcjami. Tak to mniej więcej zrozumiałem, więc być może, że też ja prawdopodobnie zostanę sobie oczywiście w harmonii, bo już chłopaków tutaj trochę właśnie z klanu polubiłem i gdzieś tam raczej prawdopodobnie sobie tutaj, słuchajcie, zostanę. Tutaj jest w ogóle RM, ale na RM-ie jeszcze nie damy rady, zdecydowanie chyba na expie. No nie, nie damy rady szczególnie, nie, nie, nie. Nie, nie ma takiej opcji, żebyśmy na RM teraz poszli. Czekajcie, cmentarzysko szerpów, gdzie to jest w ogóle? Cmentarz, to jest tutaj, to chodźmy może tutaj jeszcze odnajdziemy ten zaginiony sygnet. Nabijemy sobie 70 level i po prostu, słuchajcie, dzisiejszy odcinek sobie skończymy. W ogóle ciężko mi było siąść do tego odcinka, nie wiedziałem, jak mam się za to zabrać, bo jakoś właśnie przez pół roku nic, słuchajcie, nie nagrywałem, ale teraz bardzo fajna opcja, żeby po prostu wrócić i, słuchajcie, jakoś tam znowu sobie jakoś tą społeczność tutaj zbudować. Śnieżna Zaspa, to tutaj będzie? Czekajcie, jest coś jeszcze na tej mapie? Cmentarzysko Szerpów, no to tu jest, to jest cała mapa, nie? Udaj się na cmentarzysko Szerpów i odnajdź zaginiony sygnet. To w śniegu to będzie? Może i w śniegu, kurczę, zasypany będzie sygnecik, zaraz zobaczymy. Gdzieś tam nigdy tego zakonu równowagi nie robiłem, więc w razie czegoś sorry, jeżeli ktoś tutaj się będzie ze mnie śmiał w komentarzach, że nie wiem, nie ogarniam nic, także sorki. Dobra, idziemy sobie tutaj, Śnieżna Zaspa, o proszę bardzo. No i jest sygnet, mamy sygnecik, proszę bardzo. Unikatowy nawet, patrzcie. Nawet unikatowy, ale dzisiaj, słuchajcie, czy my będziemy w ogóle jeszcze to dzisiaj oddawać? Chyba nie, bo ten quest... Raczej słuchajcie sobie po prostu, albo wiecie co, przejdę się po prostu jeszcze raz, gdzieś tam, żeby po prostu na odcinku było co do roboty, to po prostu przejdę się do tego i tam nabijemy ten 70 level. Czekajcie, jak zaczynaliśmy odcinek, to który mieliśmy? 6-7, 6-8? Chyba jakoś tak, 2-3 levele wbiliśmy sobie na odcinku przez te 15 minut, więc w sumie spoko. No i moi drodzy, będziemy sobie właśnie kończyć. Także 70 level sobie wbijemy. Czekajcie, co ja mogę w ogóle zrobić na 70 levelu? Tak się zastanawiałem, czy w ogóle jeszcze Hero Questa zaczynać, ale stwierdziłem, że nie ma sensu, bo po prostu szybciej te levele przebiję i raczej to EQ do expa mi nie będzie potrzebne. Dobra, sygnecik. Łono, poważnie nie wbiliśmy levela. No dobra, uznajmy, że wbiliśmy po prostu. Dobra, moi drodzy, w takim razie w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Bardzo wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że trochę wrócimy z tą aktywnością na kanale i trochę właśnie odbudujemy sobie społeczność, tak jak już właśnie mówiłem dzisiaj. No i co? Bardzo wam dziękuję jeszcze raz, trzymajcie się, do następnego odcinka i yo!